No i hejka. Jesteśmy z Paulusem. Na pole, nie wiem, może wejdziemy później. Tam za tym drzewem znalazłem ten medal. A my wejdziemy sobie do lasu. Zobaczymy w lesie, co będzie. A jak nie, no to pobuszujemy trochę. No, to do fajnego pierwszego. No i pierwszy fancior. Nie wiem, co to mi to przypomina. Jakieś kłusownictwo czy coś. Taka jakaś obroża. Tym razem kulka. Tym razem łuska. Nie wiem jaka. Jak mówiłem wcześniej, nie znam się na tym. Ale jest. Teraz takie cudo. O. A kawałek łańcucha. <laughs> Będę się wiązał. Ładnie w lesie. Musiał tu śnieg spaść, ale już stopniał. O. Fajny lasek. Cisza, spokój. A teraz padła obrączka ptasia. Dziewiętnasty, dziewiętnastka. Nie może wyostrzyć.
P L dwa trzy pięć trzy. Chyba dziewiętnasty rok. Co jest z tym aparatem? A, dziewiętnastka. Dobra. No i teraz wypa- wypadł zapalnik. Tylko nie wiem, jaki to jest. Ruski, czy austriacki, czy niemiecki. Tu jest na pewno czubek jest stalowy, a to jest mosiężne. Jak wiecie, to piszcie. Dobra. Tym razem weszliśmy na łąki. Oprócz tego zapalnika tam nic nie znalazłem. A tu taka jakaś obejma. Dobra. No, jestem przy samochodzie. Czekam na Paulusa. Powiem tak. Nic ciekawego w tym lesie nie wyszło. Jakieś rupiecie, kapsli. I może to już jest w tym roku ostatni wypad. Nie wiem, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Zobaczymy, jeszcze od pogody zależy. No i tak to wygląda. Nie chcę mówić, że to już jest koniec. Banana trzeba zjeść. Paulus już idzie. I ruszamy chyba tutaj na to pole. Kawałek sztućca, łyżeczki. No i jest trafienie. Mam sreberko. dziesięć kopiejek tysiąc dziewięćset dziesiąty. Super. Paulus te-, też równocześnie. No ale piękny stan, kurde. Bomba. Super fancik. Sreberko jest. Tym razem łuska współczesna.
I na razie oprócz tej kopiejki same śmieci, kapsle. No ale pierwsze wejście na to pole i, i dziesięć kopiejeczek srebrnych wpadło. No i bomba. A teraz nie wiem, taka blaszka jakaś. Czy to sprzączki jakieś, klamerki. No i podsumowanie. Nic dzisiaj ciekawego. Same śmieci, dwie łuski, zapalnik, jakaś uprząż. No i to sreberko. Przepraszam. Się mi kichło.
O kurwa.
dziesięć kopiejek.
To się dopiero narobiło, to prawda.
tysiąc dziewięćset dziesiąty.
No, no i super.
No i super.